Siemaneczko mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście AgroTeam Games. Dzisiaj widzicie tutaj nasz pierwszy traktorek. Jest to o taki. To nie jest obejście po gospodarstwie czy coś, ale jest to Landini Vision 105 na wąskich kołach, bo on służy do takich prac przy ziemniakach, przy cykorii, przy takich duperelach. Ale tutaj dzisiaj, nie wiem czy mnie będziecie słyszeli, ale robimy właśnie paszę dla krów. Momencik. Tak, robimy dzisiaj paszę dla krów. I taki króciutki odcineczek tutaj jest Ford 6640 z paszowozem marki bodajże Kenan, coś takiego. Zaraz obejdę tutaj i wam pokażę. Dookoła Kenan. O taki właśnie. O pojemności nie wiem jakiej. 4000, 4 tony wchodzi na spokojnie tutaj do niego. Ale o, tutaj widzicie, tak wygląda pasza. No, co my tutaj dajemy? Dajemy trochę słomy z 200 kilo, 250 kilo słomy. Jedną kostkę lucerny, tą dużą kostkę to jest jakieś <clears throat> od 300 do 400 kilo, różnie bywa. Dajemy buraka cukrowego, takiego rozmiażdżonego. Zaraz przejdę do maszyny i wam pokażę, jak to się rozdrabnia. No a pasza wygląda tak. No i tutaj z tego silosu leci lucerna, która była zbierana kombajnem. Tak, kombajnem była zbierana i do silosu. O, silos taki duży. O. I mamy dwa takie silosy. Jest naprawdę spoko. Ogólnie teraz nie robimy już tak dużo tej paszy. Z tego powodu, ponieważ krowy są już na wybiegu. Ale dobrze, zejdziemy sobie. Hop. Zejdziemy sobie i wam pokażę, jak ta maszyna rozdrabnia. Wszystko po kolei. Tak. No i tak robimy teraz 2000, 2200, 2300. Tak od 2 ton do 2,5 tony. O, widzicie, tutaj jest taka maszyna, którą lecą buraki. Tutaj tędy. Momencik. Tutaj są taśmy, które ją wysypują i jeszcze, które je wysypują i troszeczkę tam jeszcze obijają z ziemi. No tutaj też widać jeszcze buraki są, leżą. No i tutaj wygląda maszyna. Maszyna tak i tam są noże i ona to rozdrabnia. O, widzicie, tutaj nawet jeszcze nie posprzątałem tak dokładnie. Ona rozdrabnia na takie małe kawałeczki. No i tych buraków dajemy tak 600-700 kilo różnie. O, a tam jak możecie z tyłu zauważyć, są krówki nasze na wybiegu. I tutaj jest teleskopik JCB 500, o taka, 536,70. Więc naprawdę jest spoko, się psuje, powiem wam, bo tutaj mam do przemieszczania maszyn, bo zaraz będę jechał właśnie naprawić maszynę. Tutaj widzicie, o, ten wężyk tam się mi wpierdolił, ale on jest od lamp, to mało istotne. No tu mamy obciążnik, no i ile tam jest? Dobra, jeszcze tam nie będę szedł. Tam mamy rozrzutnik, ale on rozwalony. No tutaj mamy wszystko, widły. Jezu. Widły zwykłe, widły obrotowe. Dwie łyżki, jedną łyżkę do gnoju. I to się nazywa nie chwytak, coś podobne do chwytaka, ale chwytak taki normalny też mamy. No i tutaj patrzcie, ile mamy obornika. Tu jest cały obornik, a to co tutaj widzicie przed sobą, to jest do słomy, dajemy tam po prostu kostkę słomy. Kostkę słomy podczepiamy do teleskopika na węże hydrauliczne i po prostu to rozwala, no nie? O, tutaj mamy taki zbiornik na gnojówę. No dzisiaj jest taki burdel trochę. Dzisiaj jak nagrywam, to jest piątek. Wy to bodajże widzicie w sobotę, o ile się nie mylę. No tu mamy obornik. Tak, tu, bo my też kupujemy obornik i dajemy w zamian za słomę. Tu też jest obornik, już taki rozmiażdżony, znaczy taki poucinany. Tu jest od kur obornik. Tu o tak od połowy, ona widzicie jak gnojówka stoi. To od połowy w lewą stronę jest od kur, to też nie nasz jest obornik, tylko takiego znajomego po prostu. Możecie zapytać, co tutaj robi ta pompa? Ta pompa robi tutaj, ponieważ tu są dwa takie duże zbiorniki i tam też jest gnojówa, tylko właśnie nigdy nie wiem, skąd ona się tam bierze. Nie wiem, czy nie przypompowują ją czasem. No i tutaj są takie maloksy, paloksy, przyczepy, gruz, taśmy, beczki takie małe, takie wszystko duperele tu jest. No nie, o, tutaj są zbiorniki na paliwo, których się już dawno, długo się nie używa. Więc no paszy robimy od 2 ton do 2,5, tak, i to tak wystarcza nam na 2 dni. No nie, na 2 dni. Ile mamy? Zaraz przyjdziemy. 2040, więc tak jeszcze 400 kilo. Tutaj trzeba podkręcić, żeby to szybciej leciało. Śrubokrętem się podkręca. O, za dużo i nie będzie leciało. O, teraz już będzie. No, tutaj są takie naprawdę duperele. To do ziemniaków, bo mamy bio, ekologiczną farmę, czyli bio. Tutaj wał jeden. Tam jest chwastownik do... Znaczy to nie jest chwastownik.
To jeździ się i radluje po ziemniakach. Tak, to jest do ziemniaków. Tu są big bagi z nawozów, tu jest taki mały opryskiwacz, na przykład się zakłada do traktora i gdy się gruberuje, to przeważnie z nim się jeździ, ale nie zawsze. Tutaj mamy rozsiewacz marki Sulki, nie wiem. I wchodzi tutaj ile? 2, 3 big bagi, 600 kilo bodajże to ma? Zaraz wam powiem. Nie, 700 kilo. No to 3 big bagi 700 kilo wchodzi. No i tu są jeszcze takie drobne maszynki. To się radluje pomiędzy rzędami, przy cykorii, przy poziemniakach, a to się jeździ pomiędzy kukurydzą. Kukurydzy nie mamy dużo, bo przeważnie około 10 hektarów. Tam jest nasz beczkowóz, ale jego też wypożyczamy, pożyczamy inny. Różnie, wiecie, to jest różnie. No i tam widzicie busa białego i nie wiem, czy będzie widać stąd ciągnik tam w oddali. Chyba nie. O, widzicie teraz, bo wam przybliżyłem. Jest ciągnik i tam są też trzy hale nasze i tam stoi duża większość maszyn, no nie? Więc to taki krótki materiał po obejściu, po gospodarstwie pierwszym i robieniu jedzonka dla krów, bo chciałem wam pokazać, jak się robi. A to nie od podstaw, bo tu już było większość zrobione. Teraz po prostu mam więcej spokoju, no to po prostu sobie stwierdziłem, że nagram sobie to. Ogólnie jest godzina 10, piątek 16. I co, robię jedzenie, jadę załadować ziemniaki, no i jadę jeszcze sadzić ostatnie kawałki ziemniaków. To, na których ostatnio była orka, gdzie widzieliście w czwartek, o ile się nie mylę. Więc no, a tu jeszcze mamy wąskie koła. Do tego właśnie Forda są wąskie koła, tylko nie wiem które. I do New Hollanda. Jednego i drugiego. Do tego, którego orałem i do tego, którego głęboszowałem. Czyli do New Hollanda TSA i 60-20 do tego mniejszego. To są opony. Więc ja dziękuję wszystkim za oglądnięcie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapeczkę w górę. Przycisk subskrybuj. Do następnego. Na razie. Cześć. Yellow. Piąteczka.